To tylko kilka przykładów formatów, jest dużo, dużo więcej i warto sprawdzać, które u Ciebie zadziałają najlepiej. Skąd brać inspirację? Masz dwa sposoby. Pierwszy, narzędzia z gotowymi szablonami, które wrzucasz od razu do Canvy. Drugi, biblioteka reklam konkurencji. Zerknij do biblioteki reklam Meta i sprawdź, jakie reklamy ma Twoja konkurencja, i tworzysz swoją wersję. Nie kopiuj, ale inspiruj się i przerabiaj pod siebie. Przykład z życia. Klient, marka snowboardowa Quevu. Budżet ten sam co wcześniej, 300 zł dziennie. Target podobny, a wyniki zupełnie inne. Dlaczego? Bo poszliśmy w różne formaty kreacji. Wcześniej była tak naprawdę karuzela i kolekcja produktowa. Po zmianie dodatkowo trzy różne zmontowane w CapCut wideo w pionie, grafiki z benefitami i oczywiście karuzela. Co ciekawe, jeden film opublikowany trzy razy, tylko zmieniliśmy miniaturkę główną. Każda inna. Efekt: kilkaset tysięcy złotych przychodu w jednym miesiącu. Masz dwa podejścia. Klasyczne. Kilka kreacji w jednej kampanii, reszta zmiennych identyczna. Minimum 7 dni testów. Dynamiczne. Wrzucasz pakiet grafik, nagłówków, tekstów, algorytm sam je miesza i wybiera zwycięzców. Szybciej, ale mniej przejrzyście. Moja rada: zacznij klasycznie, żeby zobaczyć, co działa w Twojej branży. I teraz wisi.